Rozdział szósty. Upragniony kontakt z braćmi. Na początku, gdy przybyłem do obozu, byłem nieco rozczarowany tym, że nie spotykam od razu braci. A tego bardzo pragnąłem i tęskniłem za ojcem, jak również ogólnie za braćmi. Czułem się chwilami jak małe, bezradne, płaczące dziecko, które zgubiło matkę. Wtedy zawsze błagałem Jehowę o nic więcej, jak tylko o to, by pomógł mi odnaleźć braci. W tym tłumie umęczonych więźniów wyglądało to trochę beznadziejnie, ale Jehowa, mój wspomożyciel, wysłuchał moich modlitw. Pewnego wieczora po apelu podszedł do mnie nieznany mi więzień i powiedział: chodź, zaprowadzę cię do twoich braci. I do dziś nie wiem, kim był ten mężczyzna, który rzeczywiście zaprowadził mnie tego wieczoru do baraku stojącego wyżej na stoku wzgórza, gdzie znajdowali się moi kochani bracia. Zaniemówiłem ze szczęścia, a łzy radości spływały mi po twarzy. Odczułem ogromną wdzięczność do mego niebiańskiego Ojca, który okazał mi swe tkliwe współczucie i wysłuchał mnie w udręce. Muszę wszakże wspomnieć, że zanim ci bracia przyjęli mnie oficjalnie do swej społeczności, z ostrożności zadali mi kilka pytań. Kiedy i jak poznałem prawdę? Co pamiętam z Biblii? Jakie wersety? Jakie przestudiowałem strażnice i temu podobne. Po tych trudnych dla mnie momentach bracia okazali mi swoje uczucia braterskiego przywiązania i obdarowali mnie, każdy z osobna, małym posiłkiem składającym się z ziaren zboża i suszonych skrawków buraków cukrowych. Wśród tego grona znajdowali się Wiktor Schnell, Gustaw Baumert, Eryk Górecki, Fritz Uchlik i inni. Szczególnym wsparciem był dla mnie potem miły i ofiarny brat Gustaw Baumert z Łodzi, który troszczył się o mnie jak czuły i miłujący ojciec. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku hitlerowcy pod naporem zbliżającego się frontu Armii Czerwonej zaczęli przygotowywać obóz do likwidacji. Życie w nim stawało się coraz bardziej tragiczne. Każdego dnia dziesiątki i setki ludzi padało od esesmańskich kul oraz pod ciosami kapowskich pałek i kastetów. Wielu zostało zamęczonych przy wyczerpującej pracy, zginęło także po prostu z głodu i wycieńczenia. Władze obozowe nie dbały już o żadne podstawowe potrzeby więźniów. W barakach tak zwanego nowego obozu, w którym się znajdowałem, warunki sanitarne urągały najprymitywniejszym pojęciom higieny.
Mieszkałem blisko krematorium w baraku numer czterysta cztery, w którym nie było nawet okien, drzwi ani podłóg. Tylko goła, zamarznięta ziemia. Barak był przepełniony więźniami w liczbie około trzystu. Nie było prycz do spania i wszyscy ściśnięci na komendę pałkami kapów spaliśmy w kucki na ziemi, w podartych, brudnych i skąpych łachmanach. Nie mogliśmy w nocy ani się wyprostować, ani wyjść. Nie było bieżącej wody i toalet. Przed barakiem znajdował się tylko głęboki dół zwany kloaką, o wymiarach cztery na osiem metrów. Nad nim leżała na środku gruba belka, na którą więzień musiał wejść dla fizjologicznej potrzeby. W nocy było tam ciemno i bardzo ślisko. Każdej nocy wpadało tam kilku więźniów, którzy topili się w tych odchodach. Śmierć w ekstrementach była na porządku dziennym. Pozostałym więźniom zabroniono kogokolwiek stamtąd wyciągać. Widziałem, jak więźniów wycieńczonych i chorych z gorączką kazano siłą rozbierać i mimo błagań o ratunek wyrzucano nagich na mróz, by wczesnym rankiem specjalne platformy zabrały ich zwłoki do krematorium. Wcześniej jednak dla celów ewidencyjnych malowano im na ciele farbą duże cyfry, ich numer tożsamości. Gęsty, duszący, żółto-brązowy dym z komina krematorium snuł się ledwie w dzień i w nocy po naszych barakach i po ziemi. Swą wiarę i nadzieję oraz swe współczucie dla pozbawionych wiary i nadziei więźniów w obozie koncentracyjnym Gross-Rosen wyraziłem w moim wierszu. Wnet zniknie z ziemi śmiertelny zapach wielkich róż w Gross-Rosen. Trudno mi znieść ten zapach wielkich róż, który ból tylko i cierpienia wielkie sprawia. A wolność długo jeszcze nie jest tuż i co dnia z życia sił mnie ograbia. Smutno mi patrzeć na snujące się ludzkie cienie, pozbawione miłości, przyjaźni, wsparcia i nadziei. Zawiedzeni przez swych pasterzy, ślepych i bezwzględnych, ufających w oręż i mienie. O, gdybyż zważali na Jehowę, jest przecież źródłem nadziei. Z bólem zaciśniętymi zębami muszą znosić ciężkie kamienie. Innej drogi nie widzą, nie mają przyjaciół, są osamotnieni jak wiecha. Z czasem przymuszeni stali się obojętni i twardzi, jak te granitowe kamienie. Czują tylko, jak co dnia esesowska i kapowska horda do krematoryjnego pieca ich spycha.
Umęczeni czują się jak znienawidzone śmieci. Zrezygnowani głośno mówili do swoich: żegnamy was, towarzysze marni. Gasnącymi oczami patrzyli z pogardą w twarz śmierci i mówili: do zobaczenia na półce w mydlarni. Trudno mi jest oddychać krematoryjnym dymem, snującym się po nasączonej krwią ziemi. Trudno policzyć, jak wiele istot poszło z tym dymem, tych, którzy już nie wydają głosu i pozostali niemi. Pracę swą przedtem cenili, bo z niej w nadziei żyli. Tutaj idą do niej ze strachu, bez przyjaźni i miłości. Tutaj z krzykiem, biciem tłumaczą im, by pamiętali, że nie ma już innej drogi dla nich, tylko przez komin wolności. Wielu z nich nauczyło się miłość i prawość omijać. W ich sercach miłość i solidarność nie brzmią pięknie tak, jak ich uczono i przekazano. Masz miłować, masz nie zabijać. Odtąd ich pragnieniem jest odwet. Knüppel aus dem Sack. Niemieckie słynne powiedzenie wyrażające chęć odwetu, by wreszcie wyjąć kij, pałkę z worka. Jakże inne i bezpieczne jest przy mym Bogu moje domownika miejsce. Potężny, krzepiący pokój Boży stale na mnie spływa. Braterska miłość i życzliwość jednoczy i rozgrzewa me serce. Bo miłość mnie pieści stale, niczym namiotem mnie okrywa. Choć krok mój dziś spowolniony, a głos mój podobny do milknącego brzemienia, piękno miłościwych wymagań Bożych jasno widzę stale. Gdy mój pasterz mocniej jeszcze mnie przytula i na moje zważa ograniczenia, moje serce gorętsze się staje w mówieniu o nim i służeniu ku jego chwale. Głowę swą więc śmiało i pewnie stale podnoszę ku górze, skąd od Jehowy mam gwarancję i stałe zapewnienie, że już wkrótce zniknie z ziemi na zawsze ten śmiertelny zapach i te wielkie róże, że uciśnionym i wiernym wnet sprawi wyzwolenie i wieczne wytchnienie. Gdyby wziąć pod uwagę te niewyobrażalnie skrajne warunki, nie dziwi okoliczność, że niemożliwe wydawało się przeżycie choć kilku miesięcy. Wtedy też zrozumiałem, dlaczego nasi młodzi, zdrowi bracia i siostry z Wisły i innych miejsc, którzy przebywali w Auschwitz-Birkenau, w większości umierali już w ciągu trzech miesięcy.
Ja osobiście zaledwie po trzech tygodniach pobytu w baraku czterysta czwartym dostałem wysokiej gorączki z dreszczami spowodowanej ostrym zapaleniem zainfekowanych dróg oddechowych i anginą. Choć jednak oficjalnie istniał tak zwany rewir, izba chorych, mało kto chciał tam pójść, gdyż nikt stamtąd nie powracał. Sam też nie zdradziłem się, że jestem chory i nie zgłosiłem tego blokowemu, który codziennie kazał wyrzucać takich na mróz. Niezwykłe, ale po kilku dniach bez żadnego leczenia znacznie mi się polepszyło. Odczułem wtedy ogromne wsparcie od Jehowy Boga, moc wykraczającą poza to, co normalne. Drugi Koryntian, czwarty rozdział, siódmy werset. Ale nosimy ten skarb w naczyniach glinianych, żeby było wyraźnie widać, że nasza niezwykła siła pochodzi od Boga, a nie z nas samych. Ofensywa styczniowa tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojsk radzieckich doszła już do Wrocławia. Dlatego do obozu zaczęły docierać odgłosy frontu wschodniego, co powodowało coraz większe uciemiężenie. Nie dowożono żywności, a wskutek tego zmniejszano i tak bardzo skąpe porcje. Wodnista zupa z pokrzyw, rzeżuchy i brukwi podawana była do nas, do bloku czterysta czwartego, dopiero w środku nocy, gdyż kuchnia nie nadążała z gotowaniem dla coraz większej liczby więźniów. Nie starczało misek ani łyżek, zupę podawano w zardzewiałych, ostrych puszkach po konserwach ze śmietnika esesmańskiego w ilości jednej puszki zupy na trzy do czterech osób. Pamiętam, że gdy któregoś wieczora wybrano mnie do nocnej brygady noszących kotły z zupą i staliśmy w nocy zmarznięci przed kuchnią obozową, przeraziłem się na widok własnej twarzy odbitej w szybie okna kuchennego. Byłem bardzo podobny do wycieńczonych więźniów, których zwłoki zawożono do krematorium. Choć trudno jest porównywać swój stosunkowo krótki pobyt, te ponad pięćset dni z długoletnim stażem obozowym wielu naszych wiernych i lojalnych braci, to jednak ośmielam się twierdzić, że przeżyłem tam szczególnie trudne, wręcz tragiczne dni ucisku. Okres, w jakim przypadło mi przebywać w obozie, był najtragiczniejszy. W tych końcowych miesiącach istnienia hitlerowskiej machiny, gdy potwór nazizmu konał, ogromnie spiętrzyły się udręki i represje. Widmo niemal nieuniknionej śmierci bardzo często skłaniało wielu więźniów do ubiegania się o przywileje i stanowiska funkcyjne w obozie, jak kapo, blokowego czy brygadzisty. Funkcje te automatycznie skłaniały do ingerowania w okrutną machinę terroru i mordowania współwięźniów.
ale znacznie zwiększały szansę przeżycia. Jednak była to bardzo wysoka cena moralna. Większość funkcyjnych wywodziła się bowiem ze środowiska więźniów kryminalnych, a bardzo często z ludzi pozbawionych jakichkolwiek hamulców moralnych. Taka struktura odpowiadała zapotrzebowaniu władz obozu. Wśród funkcyjnych najwyższą władzę miał starszy obozowy, któremu podlegali blokowi, kapo i brygadziści. Za komanda pracy odpowiedzialny był kapo obozowy, któremu podlegali kapo kierujący poszczególnymi komandami. To była silnie osadzona elita władzy wewnątrz obozu, która w rękach głównych morderców, jakimi byli hitlerowcy obozowi władcy, esesmani, stała się wyrafinowanym, okrutnym narzędziem do zadawania cierpień i śmierci. Obozowa elita funkcyjnych więźniów starała się uatrakcyjnić swe życie obozowe poprzez organizowanie w barakach obozu specjalnych widowisk. Zapraszano na nie więźniów będących wcześniej sławnymi śpiewakami, aktorami, muzykami, tancerzami, a nawet wróżbiarzami. Ci poniżeni, biedni, niegdyś sławni ludzie dla ocalenia życia zabawiali tych zdemoralizowanych członków elity za dodatkową miskę zupy i większy kawałek chleba. Członkowie elity obozowej bardzo często dopuszczali się przeróżnych nadużyć. Na przykład przywłaszczali sobie najlepsze rzeczy materialne i produkty spożywcze z magazynów i kuchni obozowej. Nadużycia funkcyjnych bacznie śledzone były przez konkurencyjne i zwalczające się wzajemnie grupy żądne władzy i nieraz doprowadzały do zdemaskowania sprawców oraz degradowania ich przez esesmanów. W obozie Gross-Rosen wieszanie więźniów i zabijanie ich pałkami było tylko jednym z wielu sposobów zmniejszania stanu liczebnego. Rej wodzili bezwzględni blokowi kapo i obozowa policja. Oni to prześcigali się w okrucieństwach i sadyzmie. Ocenia się, że przez ten obóz w Rogoźnicy przewinęło się ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy więźniów, z czego co najmniej czterdzieści tysięcy zostało tu zamordowanych lub zmarło na skutek choroby i wycieńczenia. Najwięcej ludzi zginęło właśnie w końcowym okresie, kiedy warunki uległy radykalnemu pogorszeniu. Dowodziły tego nowo budowane bloki, w których już nie wstawiano okien ani nie kładziono podłóg, lecz upychano nowe transporty więźniów. Ten codzienny obraz uśmiercania i śmierci stał się tak powszechny, że osłabiał i znieczulał wszczepione człowiekowi przez Boga uczucia miłości bliźniego i współczucia dla cierpiących. Powodował nawet u wielu więźniów wyzucie z zasad człowieczeństwa. Można powiedzieć, że w tych ekstremalnie złych warunkach nawet stosunek do własnego życia i śmierci został nieco osłabiony.
Groza śmierci została niejako zniwelowana i łatwiej było się godzić na taki smutny los. Mimo zła, które nas otaczało, my jako chrześcijańscy świadkowie Jehowy odczuwaliśmy na sobie opiekę naszego troskliwego niebiańskiego Ojca, Boga Jehowy. Byliśmy przez Niego wcześniej szkoleni i przygotowani na taki ucisk i prześladowanie. Wiedzieliśmy, że jeśli chcemy być naśladowcami Chrystusa, musimy się liczyć ze sprzeciwem i prześladowaniami. Znaliśmy ostrzegawcze słowa Jezusa, który uprzedził nas. Powiedziałem to, żebyście dzięki mnie mieli pokój. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Jana, szesnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Jezus wyjaśnił też swym naśladowcom. Jeżeli świat was nienawidzi, wy wiecie, że mnie znienawidził wcześniej niż was. Gdybyście byli częścią świata, świat kochałby to, co jest jego własnością. A ponieważ nie jesteście częścią świata, ale ja was ze świata wybrałem, dlatego świat was nienawidzi. Jana piętnasty rozdział, osiemnasty i dziewiętnasty werset. Zbliżający się szybko front wschodni zmusił hitlerowców do pośpiesznej ewakuacji obozu, która trwała do połowy lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Na maszerowanie nie było już czasu. To też któregoś dnia zarządzono, by wszyscy więźniowie natychmiast przybyli na plac apelowy i byli gotowi do transportu. Henryk Dornik. Wytrwałem dzięki miłości Bożej. Koniec rozdziału szóstego. Upragniony kontakt z braćmi.